Robert Karaś to wybitny sportowiec, triatlonista, mistrz i rekordzista świata w ultratriatlonie na dystansie pięciokrotnego Ironmana, czyli zawodów triatlonowych organizowanych przez World Triathlon Corporation. O sportowcu zrobiło się głośno w mediach plotkarskich, kiedy związał się z aktorką Agnieszką Włodarczyk. Para doczekała się dziecka, syna Milana. W Polsce przebywają rzadko, ostatnio spędzili kilka miesięcy w słonecznej, hiszpańskiej Marbelli, a obecnie przebywają w Dubaju. Partner Agnieszki Włodarczyk udzielił obszernego wywiadu żurnaliście. Poruszył w nim temat, o którym wspominał już wcześniej w rozmowach z dziennikarzami. Sportowiec przyznał, że ma w sobie demona. Żurnalista chciał wiedzieć dokładnie, co to za demon. Mam w sobie takiego demona, który wielokrotnie w moim życiu potrafił zawalić mi świat. Gdzie na pierwszy rzut oka można powiedzieć, że go faktycznie zawalił. Ale jak już wyszedłem z dołka, czy przeskoczyłem tę przeszkodę, to byłem o wiele, wiele wyżej, kilka kroków w przód. I otwierały się przede mną nowe wody, lepsze, na których byłem bardziej szczęśliwy. Ten demon nigdy mi nie zepsuł życia, a mógł wiele razy, natomiast finalnie zawsze mi bardzo pomógł i zbudował takiego człowieka, jakim jestem teraz. Jestem bardzo silny psychicznie i fizycznie. I to dzięki niemu głównie. Robert Karaś uważa, że dzięki temu nic nie jest w stanie go złamać i nigdy nic go nie złamało. Jak powiedział, jedyne, co może mu zaszkodzić, to śmierć. Gwiazdor wyznał również, że zdarzyło mu się posłuchać swojego demona i w ciągu jednej nocy przepuścił całą swoją wypłatę w kasynie. Mając dwadzieścia siedem lat wydał aż sto tysięcy złotych. Raz poszedłem za całą swoją wypłatę do kasyna i wszystko P gwiazdka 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 gwiazdkałem. Przegrałam koło stówy, stu tysięcy złotych, dopełniacz. Redaktor, wszystkie swoje kontrakty postawiłem. Stwierdziłem, że będę miał dwieście. No i nie udało się. Ale wiedziałem, że sobie poradzę, bo zaraz będę miał kolejne wpływy. Później tego błędu nigdy nie popełniłem. Nigdy więcej nie pójdę do kasyna.